Jak co roku Biblioteka Publiczna w Klęczanach przygotowała wakacyjną ofertę dla swoich małych czytelników. Starszy bibliotekarz Dorota Paśniewska od 8 do 15 lipca prowadziła zajęcia dla dzieci, podczas których mogły rozwijać swoje pasje i talenty.
W tym czasie dzieci realizują różny cykl spotkań. Pierwszym z nich było spotkanie na Wyspie Bezludnej. Inspiracją do tego była książka Korczaka Król Maciuś I na Wyspie Bezludnej. Czytaliśmy fragmenty tej książki, pamiętnik jego, i dzieci malowały na szkle Wyspę Bezludną, tak jak sobie ją wyobrażają. Zrobiliśmy bardzo ładną wystawkę, użyliśmy tam parę technik, nie tylko farby.
Opowiedzcie mi może o swojej pracy, co przedstawia, jak ją zrobiliście.
Ona przedstawia bezludną wyspę, na której są zwierzątka, są muszelki i cała wyspa jest pokryta piaskiem.
Czy zrobienie takiej pracy jest trudne?
Moim zdaniem z tym piaskiem jest najtrudniej, a później i żeby tych zwierzątek nie przysypać, bo one są z plasteliny i piasek się do nich przyklei.
Czego potrzebowałyście, co wykorzystałyście, by takie prace zrobić?
Wykorzystywaliśmy piasek, muszelki, farbę i plastelinę.
I dokładnie jakich elementów potrzebowałyście?
Dużo, bo na początku pani Dorota musiała nam wydrukować obrazki z Bezludną Wyspą. Potem zajęło nam to dużo pracy, bo musieliśmy to wszystko obrysować flamastrem i dopiero potem na samym końcu mogłyśmy to wszystko dekorować.
Z organizowanych w bibliotece zajęć wypływa mnóstwo korzyści. Wszystkie spotkania czegoś uczą i są źródłem nowych, ciekawych informacji.
Każde zajęcia staram się przeprowadzić tak, aby wniosły jak najwięcej, nie tylko zajęcia plastyczne, ale też spotkanie z książką. I tradycją naszej placówki jest to, że przeprowadza się na wakacjach i w okresie ferii zajęcia biblioterapeutyczne. W tym roku będą to zajęcia o samokontroli i będziemy też korzystać z literatury, czyli będziemy czytać fragmenty bajki Ezopa, Żółw i Wilk.
Przy okazji wakacji nie może zabraknąć podróży, dlatego starszy bibliotekarz Dorota Paśniewska na ostatnie spotkanie przygotowała dla dzieci niespodziankę.
Chcę dzieciom zaproponować podróż do Grecji. Przygotowałam Bardzo ładną multimedialną prezentację, korzystając z własnych doświadczeń. A oprócz tego będziemy podróżować po świecie mitologii. Spróbujemy się zastanowić, czy takie stwory jak centaur, cerber i inne można oswoić.
Integracja, edukacja, wychowanie. Biblioteka spełnia bardzo ważną rolę w życiu najmłodszych mieszkańców Klęczan. Zajęcia, które są w niej organizowane, popularyzują twórczość i czytelnictwo, ale przede wszystkim ukazują bibliotekę jako miejsce dobrej zabawy.